Myślę, że to było ciekawe wyzwanie. Przez moje doświadczenie w logistyce, gdzie prowadziłem różnego rodzaju magazyny i duże, duże firmy, chciałem przede wszystkim spróbować swoich własnych sił. To myślę, że całe to zaplecze know-how było bardzo przydatne. Cała opieka opiekunów, codzienny kontakt i wsparcie na każdym etapie, gdzie były jakieś problemy. Przede wszystkim zapoznanie się z dziennymi zadaniami, czyli jakie mamy zlecenia, jakie mamy odbiory, jakie mamy zapytania, jakie mamy pytania od klientów, obdzwonienie klientów, zobaczyć, w czym możemy jeszcze dzisiaj pomóc, zobaczyć, czy mamy jakichś potencjalnych klientów, czy mamy jakieś potencjalne zapytania i takie codzienne taski. Myślę, że takie codzienne, czyli pierwsze, z czym się spotykamy, to przesyłki kurierskie, tak? My się koncentrujemy przede wszystkim na usługach e-commerce, fulfillment, pakowanie, konfekcjonowanie i wysyłka przesyłek dla klientów.